Ale my się nie poddamy, nie powstrzymają przeszkody nas, bo za patrona mamy was.
W imieniu pani dyrektor Zespołu Placówek Oświatowych w Osieczanach Lilianny Mitana witam wszystkich uczestników dzisiejszej uroczystości podpisania i wmurowania aktu erekcyjnego pod budowę sali gimnastycznej i rozbudowę szkoły. Witam.
Panie pośle, panie radny, panie burmistrzu, wszyscy szanowni goście, nauczyciele, pracownicy, rodzice i uczniowie. Podpisanie i wmurowanie aktu erekcyjnego to jeden z najważniejszych elementów każdej inwestycji budowlanej. Dzisiejszy dzień zapisze się pięknymi zgłoskami w historii naszej szkoły. Uroczystość murowania aktu powstania pod budowę sali gimnastycznej wraz z rozbudową szkoły to dowód na to, że marzenia się spełniają. Społeczność szkolna i mieszkańcy Osieczan przez dekady czekali, by móc uczyć się i rozwijać różne talenty w warunkach godnych i przede wszystkim bezpiecznych. Uroczystość podpisania i wmurowania aktu erekcyjnego jest zwieńczeniem wielu rozmów, negocjacji, dobrej woli osób, którym bliska jest troska o młode pokolenia i dbałość o rozwój oraz edukację najmłodszych. Bardzo jestem wdzięczna wszystkim stronom, które w jakikolwiek sposób przyczyniły się do tego przedsięwzięcia i dzięki którym uzyskano odpowiednie środki i zezwolenia, aby móc rozpocząć budowę, rozbudowę szkoły i budowę sali gimnastycznej. To wszystko nie byłoby możliwe, gdyby nie pomoc odpowiedzialnych, kreatywnych ludzi, na czele których stoi pan burmistrz Jarosław Szlachetka.
Księże kanoniku, panie burmistrzu, panie radny, szanowni pedagodzy, pani dyrektor, szanowni drogie panie, szanowni panowie, no i droga młodzieży tak licznie dzisiaj tutaj zgromadzona. W życiu społeczności szkolnej są ważne wydarzenia i to dzisiejsze wydarzenie jest bardzo ważne, a świadczy o tym choćby obecność sztandaru Szkoły, który pojawia się w takich wyjątkowych sytuacjach, ważnych wydarzeniach właśnie dla waszej zbiorowości, waszej społeczności szkoły w Osieczanach. Faktycznie taki dzień jak dzisiaj to kolejny etap realizacji tej ważnej dla wszystkich mieszkańców, ale myślę, że najważniejszy właśnie dla tej najmłodszej części mieszkańców Osieczan, społeczności. To ważny etap. Wszystko musi iść w pewnym porządku, w pewnej hierarchii, w pewnej kolejności. Na początku mamy planowanie, projektowanie, tak jak dzisiaj mamy następny etap, no i już realizacja później wykończenia pewnych, pewnych ważnych inwestycji gmin.
Szanowny Panie Pośle, czcigodny Księże Proboszczu, Szanowni Państwo, drodzy i kochani uczniowie, ogromnie się cieszę, że po tych kilkunastu miesiącach, od kiedy przekazaliśmy plac budowy, ekipy budowlane pojawiły się tu na tym placu, że dzisiaj możemy się spotkać i w tak uroczysty sposób razem z Wami, razem z całą społecznością Osieczan świętować i celebrować tą historyczną chwilę, chwilę historyczną dla całej społeczności, przede wszystkim Zespołu Placówek Oświatowych w Osieczanach. Dzisiaj mówimy, że budujemy nową część szkoły, że budujemy nową salę gimnastyczną, ale chciałem powiedzieć, że przez tą inwestycję budujemy lepszą przyszłość. Lepszą przyszłość nie tylko Was jako mieszkańców Osieczan, ale e, mieszkańców gminy Myślenice. Budujemy lepsze warunki dla edukacji, inwestując w naszą oświatę i cieszę się, że Osieczany są na tej mapie naszych inwestycji w edukacji właśnie tym jednym z wielu przystanków, które są na etapie realizacji, czy tych, które już udało się nam zrealizować, bo Szanowni Państwo, drodzy uczniowie, ja tych inwestycji w tej kadencji, takich pokaźnych, o których już powiedział Pan poseł, jak chociażby budowa nowego przedszkola, sali gimnastycznej w Drogini, tych zadań inwestycyjnych zrealizowanych, rozpoczętych mamy już ponad dwadzieścia, dużych za kwotę około trzydziestu pięciu milionów złotych. Mam nadzieję, że kolejne tego typu ważne przedsięwzięcia inwestycyjne przed nami, także w nowej kadencji, bo na pewno na tych zadaniach, które dzisiaj trwają, dzisiaj są w budowie, w modernizacji, nie chcemy poprzestawać, znamy potrzeby gminy Myślenice, przede wszystkim mieszkańców. Wiemy też, jak potrzebne są dalsze prace remontowe, modernizacyjne zarówno w przedszkolach, jak i w szkołach i na pewno będziemy chcieć tą pracę kontynuować. Ja z tego miejsca chciałem bardzo serdecznie podziękować. Patrzę tu w kierunku waszych rodziców, waszych przedstawicieli, bo rzeczywiście to ich marzenia, Ich determinacja i to nieustające przypominanie o sobie, ale przede wszystkim o Was, o uczniach, o całej społeczności Zespołu Placówek Oświatowych w Osieczanach doprowadziło nas wszystkich razem przy dobrej współpracy do tego miejsca, w którym się znajdujemy. Dzisiaj trochę pewnie łezka wokół się gdzieś tam pojawia, ale to taka łezka nadziei, łezka może nostalgii, ale też łezka nadziei, że to, co, na co umówiliśmy się jeszcze pięć lat temu, dzisiaj razem wspólnie realizujemy po to, żeby rozwijać nasze Osieczany, naszą gminę Myślenice i jeszcze raz tutaj na ręce pani przewodniczącej Anny Szymanowskiej, na ręce pana Krzysztofa, pana Agnie, pani Agnieszki, pani Doroty i przede wszystkim pani dyrektor Liliany Mitany chciałem bardzo, bardzo serdecznie podziękować za waszą determinację, zaangażowanie po to, żeby te mury pnęły się do góry i mam nadzieję, że tak jak obiecał pan prezes Jan Cabak, być może jeszcze końcem tego roku będziecie mogli używać nowe pomieszczenia szkolne, będziecie mogli korzystać z nowej sali gimnastycznej, bo też chciałem to jasno i wyraźnie dzisiaj tutaj podkreślić. Sala gimnastyczna, oprócz tego, że będzie służyła dla Was, dla uczniów w czasie zajęć dydaktycznych, również z sali gimnastycznej będziecie mogli korzystać, czy wasi starsi, starsze siostry, starsi bracia, mieszkańcy Osieczan będziecie mogli tego, z tej infrastruktury sportowej korzystać tutaj na zasadach ogólnodostępności. Także jeszcze raz bardzo wszystkim serdecznie dziękuję, dziękuję panu posłowi też za wsparcie w pozyskaniu środków z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych, za to, że dzisiaj możemy tą kolejną ważną inwestycję dla Was, dla dzieci, dla młodzieży, dla mieszkańców Osieczan razem realizować. Wszystkiego dobrego, no i trzymajcie kciuki, żeby ten termin, o którym tutaj pan prezes mówił ze mną do niedawna, żeby on został dotrzymany. Wszystkiego dobrego.
Ludzie rzucają tak wiele słów na wiatr, że jedynym sposobem, żeby dowiedzieć się prawdy, jest patrzenie na ich czyny. Dziękuję bardzo, że spotkałam na swojej drodze człowieka, któremu bardzo leżało na sercu to, że pozostają dzieci, które nie mają gdzie ćwiczyć, nie mają sali gimnastycznych, że zajęcia prowadzone w przedszkolach są bardzo w ciasnych pomieszczeniach i razem udało nam się dojść do kompromisu i pokazał ten swój czyn wiarygodności swoje, swoich słów i tak dalej, który stoi za nami. Dziękuję bardzo panie burmistrzu w imieniu Rady Rodziców, wszystkich rodziców, wszystkich mieszkańców, a przede wszystkim dzieci. Dziękuję.
Proszę.
Proszę pana posła. Rady Rodziców, pana sołtysa. Tę uroczystość. Wiktoria, tak.
Z panem burmistrzem do naszej tuby czasu szkolaków i wszystkich uczniów naszej szkoły. To są, to jest lista wszystkich uczniów nazwiskami, imionami, nazwiskami przedszkola i szkoły. To jest egzemplarz wczoraj, świeży, wczorajszy Gazety Myślenickiej oraz egzemplarz właśnie tego naszego aktu erekcyjnego. Bardzo proszę naszego księdza proboszcza.
Znane nam są słowa psalmu. Jeśli domu Pan nie zbuduje, na próżno się trudzą ci, którzy go wznoszą. Jesteśmy w pewien sposób pomocnikami Boga, ilekroć swoją pracą zaradzamy potrzebom naszych braci lub wspólnoty i staramy się im służyć. Podczas tego obrzędu błagajmy więc Boga o pomoc, aby doprowadził tę budowę do upragnionego kształtu, a budowniczych otaczał opieką i bronił od wszelkiego niebezpieczeństwa.
Ale my się nie poddamy, nie powstrzymają przeszkody nas, bo za patrona mamy was. To są obrońcy Warszawy, bohaterowie, którym hołd składamy. W przyszłości naszej wykujmy dobry los, niechaj radośnie rozśpiewa hymnu głos. Niechaj radośnie rozśpiewa hymnu głos. W szkole wiedzę zdobywamy, o patronach pamiętamy. My uczniowie cześć oddajmy, ich odwagę podziwiajmy. To są obrońcy Warszawy, bohaterowie, którym hołd składamy. W przyszłości naszej wykujmy dobry los, niechaj radośnie rozśpiewa hymnu głos.